To jest Mikołaj Kopernik. Bo on wynalazł... Mikołaj Kopernik, nie wiem czy znacie, wynalazł kurwa koper i sernik. No.
Czerwone serce.
Dobra. Ile było ludzi na Marsie? Nikogo kurwa nie było przecież. Bo dopiero Elon Musk chce polecieć na ten. Na Marsa. Co nie?
Chcę tylko powiedzieć, że większość z was do nieba nie pójdzie.
Czy nie? Tak. To prawda.
Dobra, ile osób stanęło na Marsie? Pytanie do ciebie.
Ja myślę, że 5.
5 kurwa?
Była w tym kobieta jakaś?
Na pewno.
I co powiedziała, jak stanęła na Marsie?
Duże.
<laughs> Wow, to bardzo elokwentna była. <laughs> Cześć, z tej strony Adam Drzewicki i dzisiaj was zapraszam na specjalny odcinek Naukowcy versus Celebryci.
Duże, ale co duże? No ten Mars, kurwa, nie? Batonik. XD.
Kogo Polacy znają lepiej? Z tej okazji zapraszam Was na nasz nowy kanał popularno-naukowy o nazwie Big Brain. Premierowy odcinek z Marią Skłodowską-Curie jest dostępny. Pierwszy link w opisie, a drugi link w opisie to odcinek, który będzie już dostępny w czwartek o Czarnobylu i premiera na YouTube jest ustawiona, także też klikajcie. A my teraz zaczynamy odcinek Matura to bzdura.
W którym wieku wynaleziono koło?
Koło? No kurwa, nie wiem, ale to przed naszą erą na pewno, nie? Siedzieli tam kurwa i te obwarzanki robili.
Pamiętam, że
3000, coś tam kurwa, nie pamiętam. 3000 przed naszą erą? Przed naszą erą? Albo trochę później, nie pamiętam kurwa. Ale coś takiego, 3000 przed naszą erą chyba.
W ogóle się chyba starożytność zaczęła, 3,5 tysiąca.
O, no i dobra, nie opierdoliłem się aż tak bardzo. 500 tylko, o 500 za mało dałem.
Lat przed naszą erą.
Nie jest źle, nie jest źle.
IX wiek.
Julka, kiedy?
V wiek.
V wiek.
XVI.
Czyli przed XVI wiekiem.
Witaj Young Multi, tutaj Lionel Messi. Powtarzam, Lionel Messi, zgubiłem kartę kredytową, a potrzebuję coś kupić. To moje drugie konto, czy mógłbyś pożyczyć 5000? W ramach podziękowań za 5 lat na twoim koncie znajdzie się 10 milionów dolarów. Pozdrawiam.
O kurwa, pewnie, że tak. Pewnie, że tak.
Kutasa w pochwę, później w buzie, a później kakaowe oko.
Ja pierdolę! Kurwa. Ech.
Nie było koła.
Nie no, mogło być w sumie.
Powozy były, nie?
No były. No to stawiam XIV wiek.
Kurwa, tak późno?
Powiem, że XIII.
Jak sądzisz?
XIV.
XIV. Czyli na przykład...
<laughs> Chłopy, kurwa, widzowie, do XIV wieku ludzie, kurwa, na takich kwadratowych jeździli. Tak.
Nie mieli wozów, które miały koła.
Mieli, tak?
Mieli.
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 To jak sądzisz kiedy? Druga odpowiedź.
No to też XIII, tak?
O, to powiem ci tak, a czy rydwany w czasach starożytnych miały koła?
Nie, na sankach zapierdalali, kurwa.
Ja się dołożę na żarówkę.
Tak.
Dzięki.
No, to jeszcze wcześniej, nie?
No to XII wiek.
A to dosyć chyba późno było, chociaż... No nie wiem do końca, nie wiem kiedy, koło XVIII?
Czyli kiedy?
Ja ci dałem nową informację, tak?
Aha.
Że Rzymianie, starożytni Rzymianie, tak, wcześniej, mieli już powozy.
Ktoś wykupił pominięcie piosenki.
Dziesiąty?
Mam nadzieję, że Song Request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił 15 tysięcy punktów.
Jak telefon był.
Omegalu.
Telefon już był wtedy. Wtedy już był telefon.
Ssi chuja tam Messi.
<laughs> Kurwa, jaskiniowcy dzwonili. Halo? Idziemy kurwa dzisiaj na tego, na połowy.
Oj, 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 ten.
Telefon był... Tak, nie wiem, czy warto korelować wynalezienie
Dzisiejszym są państwo zobowiązani opłacać swoje podatki pośrednio przez
koła do telefonu. Nie wiem, czy to jakoś to wam pomoże.
Wtedy już Motorola była, widzowie.
Piąty, szósty wiek. Czwarty może.
XI.
XI wiek, tak?
Tak.
O, chłop wygląda jak najmądrzejszy kurwa chłop na świecie i takie rzeczy gada.
Czyli na przykład
To bez wątpienia
Rzymianie nie mieli dostępu do kół, nie mieli wozów, koni.
Nie.
Nie, i chuj.
Dziewiątym. To w jakimś szóstym?
No nie, nie mieli.
W wieku naszej ery, tak?
Tak.
I dobra, do ciebie jeszcze pytanko.
Natsu.
Natsu.
O kurwa. To ona.
Te 5 osób na Marsie to ekipa filmowa Szpaka, bo tam klip do UFO kręcił.
Dobra, to jest Natsu.
Natka.
Natsu.
Pa, od razu wiedzą. Natsu.
Natsu. Natsu.
Natsu.
Tak jest.
To jest Mikołaj
No kurwa! Za szybko powiedział. Ale wiedziałem to, widzowie, serio. To jest Mikołaj Kopernik. Bo on wynalazł... Mikołaj Kopernik, nie wiem czy znacie, wynalazł kurwa koper i sernik. No.
Kopernik.
Tak jest. Wiesz, przez kogo namalowany tutaj?
Jana Matejkę?
Tak.
O kurwa, no dobra, tego nie wiedziałem. Znaczy, pewnie wiedziałem, tylko wiecie, nie chciałem...
Co zrobić, jak mnie znajomy na 600 zł wyjebał?
No lepiej mi dać te 600 zł.
Kopernik.
To jest Shafter?
Co o nim możesz powiedzieć?
No, odkrył Amerykę.
O kurwa.
Bodajże w 1492.
A co zawdzięczamy Kopernikowi?
No...
Zawdzięczamy to, że Ziemia istnieje. On był stworzycielem Ziemi, jaką znamy dzisiaj.
Odkrycie, że Ziemia nie jest płaska.
Ale to jest Mikołaj Kopernik w końcu, tak?
To jest Mikołaj Kopernik.
No to w sensie on myślał ogólnie, że odkrył Amerykę i że dopłynął do
<laughs> Przecież on kurwa z domu nie wychodził, tak jak ja.
Ameryki, ale on dopłynął do... W sensie on to nazwał Indiami? Nie, właśnie inaczej.
Ta Indie kurwa.
Nazwał Ameryką, a to były Indie.
Dobra, kto to jest?
Freeze, freeze, Friz.
Friz, Karol Wiśniewski.
Tak jest.
Friz.
Friz. No Friz.
Friz.
Karol Wiśniewski?
Są wszyscy. Ej, ciekawe, czy jakby dał tam mnie, to by czy ludzie wiedzieli, nie? Na pewno, że jestem mega sławny.
Tak,
Co nie? Nie? Aha. Czy jestem nikim, tak? No dobra.
Znany jako?
Friz.
Czym jest Polon i Rad?
Czym jest co? Polon i Rad? To chemia, to pierwiastki, nie? I to ta odkryła, ta kurwa, Curie. Kyrie Irving. Ten koszykarz.
Pierwiastki odkryte przez Marię Skłodowską-Curie.
O kurwa, jestem mądry.
Super.
Haha.
Polon i Rad.
Nie podpowiadaj, idź stąd.
Polon i Rad to tacy kurwa raperzy. Polon to taka płyta od kurwa Białasa.
No związkiem, tak chciałem to powiedzieć jakby.
To ci, to w ogóle nazwali te kurwa pierwiastki chemiczne po imionach tych odkrywców. To taki był pan. Jan Polon, kurwa... Maciek Rad.
Chemiczne?
Dwóch kolegów.
Bardziej podstawowy budulec materii.
Atom?
Dobra, to są dwa pierwiastki.
No.
I czy wiesz może, kto je odkrył?
Pewnie Polon i Rad.
O kurwa mać! Dobra, ludzie serio tak myślą.
W sensie pewnie od nazwiska to jest.
A czy jakiś pan albo pani Polon i pan i pani Rad, tak?
Ja myślę, że to dwóch mężczyzn było.
Dwóch mężczyzn, Polon i Rad, dobra.
Polon i Rad odkryli Marię Skłodowską, widzowie.
Czym jest Polon i Rad, Nadia?
Tymi związkami chemicznymi.
Na pewno?
Tak.
Kuba Wojewódzki.
Kuba Wojewódzki, dziękuję za 20 zł.
Kuba Wojewódzki.
Tak.
No, Wojewódzki!
Skąd to wiedziałyście? Wow, super.
Kuba Wojewódzki.
Wiesz może?
Wiem, Kuba Wojewódzki.
Jak się mówi poprawnie, Mendel czy Mendelejew?
Menel to jest taki ziomek, co kurwa ten i Mendelejew to ten od tablicy kurwa Mendelejewa chemicznej.
Oba są poprawne.
Tak jest.
Mendelejew był chemikiem.
Tak jest.
Jest jego tablica.
A Menel to jest taki ziomek, co nie ma domu i śpi na dworcu. I też fanki Harry'ego Stylesa, co 6 dni przed koncertem spały na dworcu, kurwa, w Warszawie, obszczanym, obsranym, kurwa, dworcu i kolejkowały się, kurwa, na koncert. A ostatecznie ludzie, co przyjechali, kurwa, na 9 rano w dzień koncertu i tak stali, kurwa, przy scenie. XD.
A Mendel to jest jednostka, w sensie ilość, tylko Nie pamiętam ile.
tak.
A to tego nie wiedziałem, tak szczerze. W sensie... Nie wiedziałem, że to jest ilość. W sensie nie pamiętałem tego.
Tego było.
Tak, ale zgadza się, jest to jednostka.
To jest jakiś kurwa five head.
Super. No. To które określenie jest prawidłowe? Mendel czy Mendelejew?
Mendelejew.
Mendelejew.
To drugie. Mendelejew.
Dlaczego nie Mendel?
Nie wiem.
Mr. Beast nawet pisze.
Mr. Beast.
Dobra. Proszę bardzo, tak.
Mr. Beast.
Mr. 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 Beast.
Beast. Mr. Beast.
W którym wieku wynaleziono czołg?
Czołg? No 21 na pewno nie. Pewnie z 20, nie? Z 20 pewnie wiek, nie? Raczej nie, raczej chyba nie wcześniej, kurwa. 19 pewnie? Nie, no właśnie, kurwa. Myślisz, że 19? Chyba 20, kurwa. Tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewien. No 21 na pewno nie, no bo to kurwa wiadomo, więc ja obstawiam, że pewnie z 20, tak mi się wydaje. To jest w kurwę i tak czasu.
Czołgi?
Czołgi wynaleziono w XX wieku.
O! Widzicie, kurwa? XX wiek jednak. No.
Niech się rzucą w gówno lepiej pół głowy zajebejn, gdzie ten świat zmierza.
Co?
Lenkę dupczą w Głubczycach na trzy baty, opanowali.
Ja nie wiem, co to są donaty, przepraszam was, kurwa. Nie wiem, co to są za donaty, kurwa, przepraszam was, naprawdę, nie. Ja pierdolę.
Super.
XVIII? Nie, wcześniej.
Nie no, gdzie wcześniej?
XIX.
XIX.
No kurwa, ale jak ktoś mówi 19, to moim zdaniem
Odkryli Marię Skłodow dolarką i wygrała beef z Alberto Einstein.
Ten, jakby jak ktoś mówi 19, tak 20, to bym nie srał aż tak na niego, tak szczerze.
XVIII? XVII?
No dobra, już bez przesady, nie.
XIV?
Dobra.
XVI wiek.
Najpierw
Kurwa, najpierw mówi, że koła wtedy nie było, kurwa. On tak, już czołgi były generalnie przed kołem, nie?
Twierdzili, że koło zostało wynalezione w XVI wieku. Teraz mówi, że czołgi. To jest bardzo szybki przeskok. Koła
Chłopy, kurwa, dopiero co koło, kurwa, z tego, z betonu, ten i czeku czołgi takie, kurwa, na szczudłach.
do czołgu.
W sensie, no wiadomo, że nie mają, kurwa, kół, bo mają gąsienicę, no ale to w środku, tak? Jest jakby, wiesz, takie, kurwa.
To kiedy zaczęto walczyć na czołgi?
W pierwszej wojnie światowej.
AT-AT, kurwa. Koń trojański.
W XVI wieku?
XD.
XVII albo XX.
Trochę rozstrzał, to jest 300 lat różnicy.
XV?
Czyli pod Grunwaldem już używano czołgów.
Nie. Nie. Raczej nie.
Robimy, kurwa, nalot! Napalm! Kurwa, i nagle te myśliwce. Mój tak, kurwa, co jest? To jest oszustwo.
Czyli już Napoleon korzystał z czołgów, tak?
Napoleon, kurwa, człowieku.
XVI?
Czyli już w latach 1500 w średniowieczu.
Nie, dalej. XVIII.
A wiesz, kim jest ten pan?
Cristiano Ronaldo! Siu.
Tak.
On nie śpiewa.
Ronaldo.
Ronaldo. Co on robi?
Gra w piłkę.
Gra w piłkę.
Cristiano Ronaldo.
No.
Cristiano
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Zgadza się.
Jakiś, on tak, jakiś ziomek na wózku. Steve Jobs. On i tak.
Stephen Hopkins, kurwa Hopkins, ja pierdolę. Stephen Hawking, kurwa.
Ci ludzie jacyś specjali SA czy co?
Dzięki za 12 zł. Kurwa, kto napisał mikrocypek? Ja pierdolę, co wy piszecie, nie?
Stephen Hawking.
Super.
No wygląda jak niepełnosprawny mężczyzna, który jest jakimś reżyserem.
Bardzo znany.
To nie jest twórca Facebook.
Ta! Twórca Facebooka to jest i teraz ma się bić z Elonem Muskiem niedługo, kurwa, w Koloseum. Trochę niewyrównane szanse, ale no kurwa, podobno mają się napierdalać. <laughs> To jest kurwa Joe Biden. <laughs> Joe Biden, wake up.
Nie.
Nie jest to twórca Facebooka.
O imię pyta.
Steven.
Steven Jobs, dobra.
A, to ten od iPhone.
Steven Jobs? Jobs chyba.
Natka.
Mata.
No.
Mata.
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 Mata, Maczek, raper.
Raper Mata.
Ilu ludzi stanęło na Marsie?
Żaden. Żaden. Nikt.
Zero.
Tak jest.
5?
Może trzech?
Dwoje?
Dwójka.
Ja pierdolę, ludzie są jacyś pierdolnięci, oni nie wiedzą, że kurwa Mars to jest w ogóle jakaś odległa, kurwa jeszcze wizja? Ja nie wiem, kurwa, co oni pierdolą.
I kto był pierwszy, facet czy kobieta?
Znaczy no, że może nie taka odległa, kurwa, ale wiecie, o co mi chodzi.
Facet? Ja myślę, że 5.
Była to w tym kobieta jakaś?
Może myślą, kurwa, bez kitu o batoniku, nie? XD.
Na pewno.
A on myślą o księżycu może.
Co powiedziała, jak stanęła na Marsie?
Duże.
Wow, to bardzo elokwentna była.
Lubię.
Doda to jest.
Doda.
Doda, tak jest.
Doda.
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 Myślę, że Doda.
Doda.
Lody Doda. Były dobre kiedyś. Lody Doda.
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 Andrzej Doda.
Co wynalazł Gutenberg? Do ciebie.
Jak dzieci w internecie się spłakały, co się takiego stało niby w Czarnobylu, to się zastanawiałam, czy ja taka stara, czy oni tacy niedoinformowani.
Lol. Co wynalazł Johannes Gutenberg? Kurwa, nie wiem. Tak szczerze. Powiem szczerze, nie pamiętam. Druk? Ja nie pamiętam.
Pytanko.
Gutenberg wynalazł prasę.
A, okej.
Drukarską.
Nie pamiętałem tego.
Bardzo dobrze, świetnie.
Nic?
Nic, kurwa. Dlatego pyta go o to. On jest nikim generalnie. Śmieciem jest, kurwa, jakimś.
To był no, raczej nie internet.
Nie, nie, coś jeszcze wcześniej, jeszcze wcześniej.
Telefon?
Mnisi wcześniej dużą część życia poświęcali pewnemu zajęciu, a jego wynalazek im to odebrał.
Co robili kiedyś mnisi?
Modlili się. A on tak, wymyślił kurwa automatyczną modlitwę. Kazania wymyślił.
W dawnych czasach.
Medytowali?
Medytowali, a jebany jogę wymyślił. Kurwa. Już każdy mógł wtedy to uprawiać, nie?
Uprawiali jakieś...
Jaki wynalazek mógłby to zabrać?
Coś typu lampa, ale lampę ktoś inny wynalazł.
Ta. Kurwa. Świecili, bo oni świecili w ciemności, kurwa, ci kapłani.
Domek, pozdrawiam.
A jak wymyślili lampę, to już przestali.
Co miałaby lampa do tej Biblii?
Co Biblia to coś z chrześcijaństwem? No nie wiem.
Jakie mogą być wynalazki powiązane z chrześcijaństwem?
Krzyż,
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
świecznik.
Żelazko.
Co kurwa?
Ma to coś wspólnego z Biblią.
Z Biblią? Czyli
Boga wynalazł. XD.
Może pismo?
O!
No oni spisywali księgi ogólnie.
Pismo wynalazł? To blisko, blisko.
Tak. I Gutenberg zabrał im tę robotę. Dlaczego?
Aha, dobra, to on maszynę do pisania albo drukarkę. Coś takiego.
Drukarkę.
<laughs> Poleciałeś do przodu czasowo.
Gazetę.
No dobra, ale był blisko.
Gazetę wynalazł. Gazety były trochę później.
Drukarkę 3D, kurwa. Ty się śmiejesz, że nie wiedziałeś? No nie wiem, ja bym powiedział po prostu, że nie wiem, zamiast kurwa robić z siebie zjeba. No kurwa bym powiedział, nie wyobrażam sobie, że jestem tam i mówię tak, żelazko. Po prostu bym powiedział, że nie wiem.
Pisanie może.
Nadia, dalej.
Kim Kardashian.
Kim Kardashian.
Jebal, hejka tuleka.
Co ty mówisz?
Kardashian.
To jest chyba Kim Kardashian.
Kim Kardashian?
Kim Kardashian.
Kardashian.
Kim Kardashian.
Kim Kardashian.
To jest Kardashianka?
Tak, tak.
A, Kim Kardashian.
To jest kurwa ten, Newton? Nie. Kurwa, nie chcę pierdolnąć głupotę, bo wyjdę na idiotę. Newton? Dobrze pierdolę? Ktoś mówi Izak. Izak Five. Chyba Newton to jest. Jabłko równa się Newton, no właśnie. <laughs> Właśnie. Dlatego stary, wiesz, dlatego kurwa to zobaczyłem, nie? Na początku chciałem powiedzieć stary Pink Floyd.
Czy to jest Newton?
Tak jest.
Isaac Newton, tak.
Tak.
Jakby związane Z kosmosem i z fizyką.
Ej, kochanie.
A, Kolumn... Nie.
Kopernik chyba.
Nie do końca, chociaż widzę, że tu ma jakąś lunetę chyba.
Jego reakcja.
Kolumn? Kopernik?
Kopernik z tęczą?
Czemu dziwne?
Kopernik z tęczą. Kopernik już wtedy, widzowie, wspierał LGBT, widzicie? Jaki był kurwa postępowy? No proszę bardzo.
No to jeszcze raz ty.
Może Kopernik.
Nie.
Ja pierdolę, już wtedy, bo już wtedy widzicie, są dowody na to, że Isaac Newton był gejem. Pojebane.
No, Mikołaj Kopernik.
Nie.
Nie?
Nie.
Okej. Wygląda jak ten Yuri Gagarin, tak szczerze.
Akt spadania jabłka na ziemię.
A Yuri Gagarin to był ten ziomek, co był pierwszy w tym, nie? W kosmosie, co nie? Dobrze gadam? Czy pierdolę głupotki?
Czy tam na głowę. Czego jest aktem?
No.
Co udowadnia?
Eureka!
Okej.
Takie wiesz.
Wiesz czy nie wiesz?
Ja wiem,
Ariana Grande.
już się cieszę.
Kto to jest?
Ariana Grande.
A czemu się cieszysz?
Bo jest fajna.
Bo jest fajna. A czemu jest fajna?
Bo ładnie śpiewa.
Ariana Grande.
Okej, widzę, że aż chórek zrobiłyście.
Ariana Grande.
Ariana Grande.
Ariana Grande.
Kto to jest?
Grande.
Ariana Grande.
Z czego zasłynął Gagarin?
O! Czy dobrze powiedziałem? Kosmos.
Gagarin zasłynął z tego, że był pierwszym człowiekiem w kosmosie.
Git.
Tak jest.
Że jako pierwszy na Marsie?
On
O kurwa.
osiągnął coś mniej niż właśnie Armstrong.
Coś w medycynie, tak?
O Boże, to jakiś dowódca, przywódca taki. Gagarin. A może to był jakiś zdrajca taki?
Na Marsie? Nie wiem, czy znasz. Znasz takiego człowieka jak Buzz Astral?
Spadło jabłko na łeb, to by mu się coś przestawiło i by został streamerem. A nie
Był muzykiem?
Znasz takiego gościa jak Buzz Astral? Co osiągnął Buzz Astral?
Coś z zegarkami mi się kojarzy, ale to jest bez sensu chyba.
Zdrajca.
No. On lubił kwestie przestworzy, przestrzeni, przestrzeni kosmicznej, takie tematy go interesowały.
Okej, czyli mógł być astrologiem.
Gdzie jako pierwszy się znalazł?
Nie wiem.
Na jakiejś planecie.
Jakiej?
<laughs> Jakiś... Zrespił się na jakiejś kurwa planecie, chuj wie gdzie, jakiś Pluton czy chuj wie co.
No na Marsie to już było.
A Pluton to zły kurwa pik. Na Uranie. XD.
To Yuri Gagarin jako pierwszy człowiek znalazł się na Marsie, tak?
Nie, no, jako pierwszy to nie.
Na Wenusie.
A jako który?
Drugi.
Też lądowało na Księżycu chyba.
Nie, Rosjanom się nie udało.
Ja tylko pamiętam, że on w szachy grał.
Chyba nie do końca, on był tylko w przestrzeni kosmicznej.
Wiesz?
Lexi.
Będziesz wiedziała.
Lexi Chaplin.
Wiedziałem, że będziesz wiedziała.
Lexi Czapka.
Lexi, dobra.
Lexi Chaplin.
Lexi Chaplin. Lexi Cup.
Lexi.
Lexi Chaplin.
Jak się mówi poprawnie? Pascal czy hektopascal?
Jak oni są głupi, aż mnie głowa
Aj tam, tak samo się to można tak i tak chyba, nie? Czy pierdolę głupoty? Tak mi się wydaje, że chyba można tak i tak.
Hektopascal jest jednostką, Pascal też jest jednostką albo nazwiskiem, więc W sumie można mówić tak i tak.
no.
Tak, tak, to prawda, to prawda.
Git.
Pascal.
A czemu nie hektopascal?
Nie wiem.
Oglądasz czasem prognozę pogody?
W sensie, No chodzi mi o to, że obydwa są poprawne.
Tak. I nie mówią tam o hektopascalu.
Pascal po prostu gotuj.
Nie.
No to co innego chyba. Bo Pascal to jest nazwisko, a hektopascal to ciśnienie się mierzy.
A co, jedno, a co to Jednym i drugim się mierzy ciśnienie, po prostu jedno jest coraz większe.
No, The Rock.
O kurwa, to ten ziomek z emotki. On jest taki, on jest znany? Ten ziomek z emotki jest znany, kurwa? What the fuck? Co jest? <laughs> O kurwa, patrzcie, jaki idealny placement w ogóle.
<laughs> Czekaj.
Dwayne.
Kurwa, nie da się. No nic.
Dwayne Johnson.
Dwayne Johnson, tak. Bardziej go znasz jako aktora czy jako wrestlera?
Jako aktora.
Ja go znam z emotki tylko.
The Rock, tak, pan Kamień.
Dwayne Johnson, The Rock.
Ja go znam tylko z Twitcha, nie wiem, o czym oni mówią.
Co płynie w światłowodzie?
On jest znany z Fortnite'a. Co płynie w światłowodzie? Kurwa, światło.
Światło?
Światło, tak, fotony, tak, chodzi o wiązkę
Światło i woda.
Prąd.
Prąd. Prąd.
Słucham?
Prąd. Internet, internet, internet.
Prąd.
W światłowodzie?
Światło i woda.
Jony.
Nie.
Ale się kurwa nawdychałeś tych jonów.
Nie płyną jony?
Prąd.
No właśnie, nazwa, co ci mówi ta nazwa?
No, światło, ale światła nie...
Światła co nie?
Nie da się przetransportować.
Da się.
Jak to?
Prąd. Światło i woda. Nie no.
<laughs> Kurwa. Oni to słyszą.
Prąd, internet?
Prąd? Nie, zasięg.
Zasięg.
Zasięg, nie wiem.
Zasięg to jest przekaz. W światłowodzie leci przekaz, ale jaki przekaz? Myśli. <laughs> Kurwa, klasyk.
Internet, o.
Co tam płynie? Światło, wód.
No co, światło i woda? No nie.
Nie, wód jest od przewodu.
No właśnie.
No to co tam płynie?
No nie, tam po prostu prąd płynie z prędkością światła.
Nie.
Logan Paul.
Logan Paul.
Tak jest.
Logan Paul.
Ten, co przepraszał.
Logan Paul, influencer amerykański.
Logan Paul.
Logan Paul.
A, jak widzicie, za mało wiemy o naukowcach, dlatego was serdecznie zapraszam na odcinek o Marii.
Ja nie znam, bo ja nie jestem pierdolonym nerdem, tak? Ja się zajmuję innymi rzeczami, tak? Ja się nie zajmuję takimi rzeczami, dobra?